Dzień dobry moi drodzy. Na dzisiejszych zajęciach chcę Wam pokazać, co to są listy, o co chodzi w listach, w zmiennych i czym one się różnią od siebie oraz do czego mogą się nam przydać. Tyle tytułem wstępu. Mam tutaj już Scratcha uruchomionego, tylko tyle, że niekoniecznie w naszym języku. Myślę, że po polsku będzie nam wszystkim wygodniej. OK. I teraz, jeśli chodzi o same zmienne, czyli to, co tu mamy po lewej, zmienne, utwórz zmienną, to myślę, że tutaj raczej większość z Was będzie potrafiła to sobie łatwo ogarnąć. Wyobraźmy sobie, że mamy zmienną punkty. OK. I zwróćcie uwagę, pojawia nam się taki pasek punkty 0. Ogólnie zmienna to w dużym uproszczeniu taki worek, w którym komputer sobie coś trzyma. Takie miejsce w pamięci, konkretne miejsce w pamięci, w którym to miejscu komputer sobie zapisuje jakąś informację. A dlaczego zmienna? Dlatego, że to może ulec zmianie, może się zmienić, tak? Standardowo w grach mamy jakieś punkty, jeżeli sobie naliczamy te punkty, jeżeli już zdobędziemy jakąś monetę i tak dalej, to w tym momencie punkty nam się zwiększają. No i możemy zrobić w tym momencie taki prosty program. Mamy kota, już nie zmieniając zbyt wiele. Kiedy duszek kliknięty, zobaczcie, co ja zrobię w zmiennych i mogę zrobić zmień. Oczywiście muszę wybrać którą, zmień zmienną punkty o 1. I w tym momencie mam program, który będzie korzystał z tych zmiennych. Kliknę sobie kota raz, punkt mi się naliczył. Kliknę drugi raz, punkt się naliczył. Jak będę klikał tak non-stop, to mi się naliczy tych punktów więcej. No i to byłoby jakby w miarę proste, gdyby nie fakt, że jeżeli chciałbym za chwilę znowu pograć sobie w tą grę, taką bardzo prostą, to uruchamiam sobie od nowa, ale ja już mam nabite jakieś punkty. Dobrze by było, żeby te punkty nam się zerowały. A kiedy powinny się zerować? Kiedy uruchamiamy nasz projekt, kiedy chcemy od nowa sobie pograć. Czyli kiedy kliknięto zieloną flagę, ustaw zmienną punkty na 0, czyli zresetuj nasze punkty. W tym momencie kliknę zieloną flagę, zwróćcie uwagę, mam 0 punktów, klikam na naszego duszka i punkty mi się naliczają, nabijają. Oczywiście mógłbym dodać sobie jakąś, na przykład jakiegoś stworka i teraz zobaczcie, jeżeli stworek będzie blisko kota, możemy zrobić taką zręcznościówkę.
Klikając na kota zyskuję punkty, ale klikając na stworka, kiedy ten duszek kliknięty, możemy zrobić dokładnie to samo, zmień punkty, tylko o na przykład minus 3. I w tym momencie będzie to taki punkt karny, czyli będzie nam odejmowało z naszego licznika. Klikam sobie na kota, zyskuję punkty. Klikam na żuczka, bo powiedzmy gdzieś tam przypadkowo, no to punkty mi się odejmują. Można by było do tego dorobić jakiś na przykład ruch, żeby nasz żuczek nam tu przeszkadzał i gdzieś między tym kotem a naszą myszą się pojawiał. Wtedy byśmy musieli uważać, na co klikamy. Wtedy miałoby to troszeczkę więcej też z jednej strony sensu, z drugiej strony byłoby to no, trochę trudniejsze. I tyle jeśli chodzi o zmienne. Zmiennych możemy mieć dużo, mogę sobie tych zmiennych utworzyć tak naprawdę bardzo wiele. Jeżeli mi pewne zmienne, a zdarzą się takie sytuacje, jeżeli mi pewne zmienne będą niepotrzebne do tego, żeby się uwidaczniały tutaj, niepotrzebnie się tutaj nam pojawiają, to możemy je tutaj po lewej stronie tym checkboxem, tą okejką schować, czyli ukryć. One nadal tam są, nadal jest coś takiego jak punkty, nadal to dodaję przy klikaniu. Zobaczcie, kliknąłem zieloną flagę, moje punkty wynoszą 0, tylko tyle, że w tym momencie użytkownik tego nie widzi. Tak? Akurat w przypadku takich zmiennych jak punkty, czas, ilość życia w grach, to oczywiście dobrze jest, jeżeli są widoczne te zmienne, ale zdarzą się takie zmienne, które będą nam potrzebne podczas programowania, a jednak niekoniecznie chcielibyśmy, żeby użytkownik je widział. OK. I jeśli chodzi o zmienne, to jest tyle. Następnie zajmiemy się listami, ale o listach za chwilę.